No cześć wszystkim. Dzisiaj LEGO Ninjago. Wiem, że ostatnimi czasy dużo narzekałem na to czasopismo. Jednak ten numer jest wyjątkowy, ponieważ znajduje się w nim, jak sami widzicie, wojownik, który ma dwie głowy, ale chodzi mi o to, że zainteresowała mnie tarcza. Dla spostrzegawczych jest to wizerunek Godzilli, a że wychowałem się na filmach o tym potworze, więc postanowiłem zakupić te czasopismo. Jak widzicie, ja użyłem tylko jednej głowy. Wersja z dwoma głowami w ogóle mi się nie podoba. Z jedną głową bardzo fajnie się prezentuje. Bardzo fajne czasopismo. Dodatkowo do czasopisma dostajemy osobno jedną taką kartę oraz zestaw 5 kart do gry. Tutaj też jest taka specjalna srebrna i 4 zwykłe. Jeżeli chodzi o zawartość tego zestawu, to jeżeli ktoś lubi gry karciane, to bardzo fajny zestaw. Dla pozostałych to jest na pewno też bardzo fajna rzecz kolekcjonerska, bo znając życie, te karty pewnie kiedyś osiągną jakąś tam cenę, jak ktoś je zbiera. Jeżeli chodzi o samą figurkę, to bardzo fajna, szczególnie ta tarcza. Będzie bardzo fajna do mojego poprzedniego zakupu. Każdy, kto kocha, lubi LEGO Piratów, to na pewno wykorzysta te minifigurki z LEGO Ninjago, bo się fajnie wkomponują w tą serię. Jeżeli chodzi o samo czasopismo, to środek prezentuje się jak zawsze. Mamy tu jakieś konkursy. Mamy tutaj strażnika amuletu, konkursy, gry, plakat. Bardzo fajne. Mamy zapowiedź 19 sierpnia czasopisma LEGO Avengers z War Machine.
Na pewno będę na nie patrzył i na pewno zakupię, bo fajnie są wykonane te minifigurki. Na końcu mamy zapowiedź kolejnego numeru. Niestety mamy tym razem Lloyda i dwa kraby z mieczami albo z szablami, rapierami. Co niestety, ale utwierdza mnie, że tak samo jak w LEGO Jurassic World non-stop dostajemy Owena, to tutaj non-stop się wszystko kręci wokół kilku minifigurek. Już w sprzedaży jest też LEGO City z kaskaderem. Też bardzo fajny zestaw. Jak ktoś nie ma podobnego motoru, to warto zakupić taki quad z tym kaskaderem. Bardzo fajny strój, komiksy, rozwiązania konkursów. Czasopismo ogólnie fajne, tylko tak jak mówię, no, dla mnie największym mankamentem jest to, że cały czas dostajemy w kółko te same postacie i czasem w innych wersjach, ale to jest nudne. Wolałbym, żeby w tym czasopiśmie też trafiały się inne postacie z tej bajki, z tego serialu. Jakieś takie zwykłe postacie, które na ulicy gdzieś były, a nie cały czas wałkowanie tych samych. Dlatego miłym zaskoczeniem jest właśnie ta minifigurka tego dzikusa. No, numer polecam. Zapraszam następnym razem. Do zobaczenia. Cześć.